Przyjacielu, przyjaciółko, mam pytanie. Czy widziałeś, widziałaś wczorajszy teledysk na kanale Palion? Mam nadzieję, a jeżeli nie, to wbijajcie wszyscy na teledysk Palion Kontrowersja. Naprawdę mocna nuta. Zobaczycie mnie w takim innym wydaniu. Sprawdzajcie sobie oczywiście, macie link w opisie, w karcie. Mam nadzieję, że każdy was wbije i pchajmy to jak najwyżej. Oraz słuchajcie na Spotify. Miłego oglądania. Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj ze mną w odcinku oczywiście są, no co, dwóch podopiecznych tutaj, prawda? Nubek oraz Tojtek. Cześć, cześć panowie.
Siemano, siemaneczko.
Mrojt, mrojt, mrojt.
Siemaneczko, siemaneczko. I dzisiaj troszkę pooceniam i siebie, i was, ale nie tak od razu. Albo może będziecie kupą, albo będziecie spoko ziomkiem, albo
Ej!
Ej!
będziecie najlepszym przyjacielem. No spokojnie, no. Nie miałoby to sensu, jakbym was oceniał, więc też należę tu i też mogę być kupą, tak?
Jest!
Każdy jest równy.
Ja jestem spokoziomem.
Tak!
No możesz być spoko ziomem, jak najbardziej. Co ty robisz?
Spokoziom, spokoziom.
Dobra, Nubek, możesz.
Jest spoko ziom.
Powiedział, tak zrobił. Kliknijcie sobie w te łóżka. Tu macie takie fajne.
Dobra.
Z koloru do wyboru. Elegancko.
Eo! Mój ulubiony gol.
Dobrze. I tutaj mamy dobrze, no patrzcie, no to są nasze głowy, nie? I te głowy mogą wylądować na kupie.
Mhm. Nie, ale dlaczego?
O nie.
Ja nie chcę.
Ale nie możemy wylądować wszyscy, każda osoba będzie w pojedynczym tym, bo dzisiaj będą wyzwania dla nas, czyli pierwsze wyzwanie to jest kto spokojnie, od razu nie robimy tych wyzwań,
A.
Ja chcę wylądować na dircie.
tylko no.
<laughs> Ja nakupię.
No, czyli na kupie.
Ej!
Ej, Nubek, to tak się nie mówi. Dobrze, no zaraz zaczniemy, tylko wam przeczytam może zadania najpierw, jakie będą, czyli kto pierwszy przyniesie kaktusa, znajdź samochód Wojana, zrób 180, tutaj są przygotowane, kto pierwszy znajdzie diament w domu Paliona wygrywa, kto pierwszy wysadzi TNT w domu Nubka,
<gasps> Yes.
Ej!
kto zbierze więcej plonów na farmie Wojanowic i ostatnia wojna na łapki.
Uhu!
I tego nie było w planach, to...
S.
Co nie było?
Super pomysły, podobają mi się.
Nie, zostaw Nubek to, zostaw, zostaw. To jest najlepsza, najlepsza ta. No dobra, zacznijmy od tego, kto pierwszy przyniesie kaktusa. Ustawmy się tak, przytulmy się razem tutaj. I co? Na 3, na 2, na 1. Biegnijmy po kaktusa, ja wiem, gdzie jest kaktus. Gdzie?
Do tego miejsca mamy przynieść?
Ej!
<laughs>
Tak, no musicie, kto pierwszy będzie przy tej...
A, dzięki.
Nie!
Co? Już macie?
Nie!
Co?
Nie, on mi bije!
Szybko! Ej, gdzie ja pobiegłem? Ej, mam 2 IQ! Jestem!
Kurczę, wziął mi kaktusa!
Jestem! Jestem!
Wziął mojego kaktusa!
Dobra, biegnijcie, teraz wy wygracie, wygracie, o punkty gramy. Kto będzie drugi?
On wziął mojego kaktusa, Palion, to się nie liczy!
To nie było zasad, nie było zasad!
Jasne. Let's go.
Nie było zasad.
Ale złodziej!
A
Ale
Nie było...
czemu nie wziąłeś?
złodziej!
Ty 0 punktów masz.
<laughs> Nie wiesz, jak mu zabrać kaktusa?
No ja ścinałem, on za mną stał złodziej.
Ja nie mogę, Nubek, serio takie rzeczy robisz?
Wszystkie chwyty dozwolone, a szczególnie kradnięcie kaktusów.
No dobra, te kaktusy mi są niepotrzebne. Ale tak, no jest punktacja, czyli... Zróbmy tak, no.
Muszę tylko
Ja.
O, mega.
tabliczki zabrać. Moi drodzy, patrzcie, co do mnie przyszło. Magiczne pudełko. W tym oto pudełku znajduje się, moi drodzy, nowy kubek z Palionowa. Tak pięknie zapakowany. Pić możecie z niego co zechcecie. Na grafice mamy nowe Palionowo, czyli nowe budynki, widzowie. Tutaj mamy wszystkie postacie z Palionowa. Jak widzicie, grafika prezentuje się obłędnie. Także taki kubeczek możesz mieć już ty, bo na Palion Style już jest dostępny. Zapraszam serdecznie. Panowie, przybywam w pokoju. Dobrze, czyli Toit 1 punkt, Palion 3 punkty, Nubek 2 punkty.
Mega kupsko.
I taka jest
Ej, ale ja
A ja...
punktacja.
Chwileczkę.
przyniosłem.
Chwileczkę, skąd on to przyniósł w ogóle?
No bo tutaj, bo ja to wyrzuciłem tu.
No ale skąd ty przyniosłeś ty?
A, od Kati, przecież Kati ma kaktusa. Nie pamiętacie, że Kati ma kaktusa?
Aha, no tak.
Ale debil!
<laughs> A czemu od razu Demin?
<laughs>
<laughs> Dobra,
To było
O.
drugie, drugie, drugie.
śmieszne.
O, ale tutaj no to będzie grube. Znajdź samochód Wojana. Czas start. Ja kojarzę, że był pod szpitalem, ale nie chcę mi się tak daleko biec, więc zobaczę w twoim garażu.
Let's go!
Nie no, ty będziesz
Dobra.
Mój garaż.
szybszy!
Mój garaż, mój garaż, mój garaż.
Kto, no musi się krzyknąć, nie? I się...
Jest!
Już jest?
Co?
Zabieram!
No ma.
Jak to?
Ale są dwa samochody Wojana <laughs> ustawione.
Kradnę, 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 kradnę.
Ej, są dwa samochody Wojana.
Gdzie są dwa samochody?
<laughs> To nie wiem, trzeba szukać.
Ja mam pierwszy. S.
No dobra, ja przegrałem.
No jest pierwszy. No nie no, szukamy, Nubek!
Milion punktów.
Nubek, szukamy.
Dobra.
Kurde, nie mamy litry, ale litra w sumie była niedozwolona.
No właśnie, ty.
Szukaj, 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 Nubek. Szukaj, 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 szukaj. Widzisz?
Ja chyba wiem, gdzie jest.
Widzisz? Gdzie jest niebieski wóz?
Nie.
A nie, to jest, ja już myślałem, że jest wóz, a ty go przyniosłeś przed chwilą.
Ale łatwo. No, Bek, daj mu kupę już, bo już nie wytrzymam.
To nie ma.
Czekaj. Jezus, gdzie jest auto?
Ja nie mam.
No ja <laughs> też nie mam, szukam. To przyniósł z najprostszego miejsca.
Może być motoror?
<laughs> On Nubek szukał, a on nie wiedział, że to za...
Jaki motoror? Motoror.
Ej, mam drugie auto!
Gdzie?
Tutaj, patrz to!
Na dachu?
Ha.
No teraz to sobie możesz mieć, co?
Masz!
Ja nie mogę, przegrałem, przegrałem.
Ej, chwilę, nie! Nie!
A, prawie
Ojej, dobrze, że mi to nie...
Czyli teraz...
zaniosłem ci dwa auta, Palion.
Ej, role się odwrócą, kiedy się nauczysz latać.
Łatwo, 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 dawaj mi punkty.
<laughs> Patrz, 4. Ej, remis jest.
<laughs> Jak to remis?
Oj.
Remis.
Ten lamus ma tyle samo.
Chodź. Ja wygram.
Remis jest, panowie, jest remis. Nie wierzę. Zrób 180. Dobra, teraz tak, panowie, na czym polega 180? Jeszcze nie, jeszcze nie rób to. Za który, dobra, zrobiłeś za pierwszym razem.
S.
I teraz, i po prostu zrobiłeś za pierwszym razem to i jeszcze tutaj, nie? I kto za którym zrobi, nie?
Dobra, zrobiłem za pierwszym tam, a teraz to.
No.
Jest!
Co?
S.
Dobra, teraz ja.
No teraz Nubek, no jakim cudem?
No.
No. A potem dogrywka jest, jak ktoś zrobi, nie?
A na Ezie!
Bo tutaj jest ten skok wysoki, dlatego jest takie proste.
Ej! To się nie liczy, Nubek. Nie możesz.
Czekaj. Dobry, pa.
Czekaj.
No dawaj, dawaj.
Ej, dobra, nie.
No nie, nie, to się nie liczyło.
<laughs>
Ale było śmieszne, ale było śmieszne.
Dobra, patrzcie, co się trzeba ustawić.
No dawaj, cwaniaku. Dobra, jeden błąd.
Ale.
Jeden błąd.
Ale.
No dawaj dalej, dobra,
Lamos. No
A,
spróbuję jak zrobię.
dalej.
dobra, no dobra, dobra,
Walczysz o 0
Nie,
robię ja.
punktów.
poczekaj, Nubek, bo jak zrobię za pierwszym, to będzie ten.
Ja.
No nie, no co?
Let's go!
Dobra, dobra, muszę zrobić za pierwszym, będzie dogrywka z Tojtem wtedy. Ale mam stres, yo!
To by się przegrał.
Nie! O, o. No już prawie przegrałem.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, jak to zrobić? Dobra, dobra.
Hehe, przegraj.
Czekaj.
Jest! Dobra, dogrywka z Tojtem. Tak, dogrywka z Tojtem.
Nie!
Dobra, dawaj, dawaj. No za pierwszy musisz, ale weź tego dirta.
S.
Nie, to jest cięższy poziom.
Za pierwszym zrobiłem.
No.
Nie, nie, no robimy jeszcze raz, będzie.
Wiesz co, Nubek, ty się nie odzywaj.
Utrudnisz zaraz!
Zostawię tego dirta.
Czekaj, nie, nie, zaraz utrudnisz.
Ale jest skok podwojony.
Jeszcze nie, jeszcze nie, poczekaj.
No pal wrota!
Bo ja nie wiem, czy w ogóle się da ten skok zrobić. Najpierw niech zrobi ten.
Da się teraz.
Czekaj.
No, dało się.
<laughs> Nie, czekaj, dawaj to.
S, S.
No kurde, dobra, robię. Ale to wystarczy, że się zestresuję i jest koniec.
<laughs>
Dasz radę.
Dobra, S.
Oj, oj, oj.
Moje jojo. Dobra.
Oj, oj, oj.
S, S, mamy to. Dobra, teraz możesz dać utrudnienie.
O. Dobra, ja daję utrudnienie, uwaga.
Jak to utrudnienie?
I robimy tylko tego, tylko tego robimy, no.
Już.
Dawaj.
Patrz, prawie.
A, teraz ja.
Nie!
Na zmianę.
Spróbuj to.
Nie!
Dasz radę.
Przegraj, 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 przegraj.
Kurde, no chyba da się to zrobić, tak mi się wydaje.
Jest! Nie!
Jest, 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 jest.
Ja spróbuję.
Co?
Lamos, lamos, lamos.
Ej, miałem laga, miałem laga, miałem laga.
Prawie, prawie.
Dobra, lecę. No ja nie mogę.
A!
Chyba Wojan wygrał, był najbliżej.
Ale lipa. Dawaj, dawaj, no.
Dawaj, Wojan!
Nie!
Nie!
<laughs> Jaki głos, nie!
Ty
Dobra. Dobra.
Dejże spokój, no.
Dajcie
Kurde, jak to zrobić?
spokojnie.
Jak to zrobić, powiedz mi?
No dobra, dzieciaczki, to wiecie co, może
Nie!
<laughs> Ej, mi się wydaje, że tego się nie da zrobić.
wam usunę to. Tak, nie da się.
No ale to teraz to sobie jaja lecisz, lo.
Ej, mam pomysł, daj go na ziemię tu. Tu.
Dobra.
I tu będzie git. O, i teraz lecimy.
To sobie jaja robisz.
Dobra. Jest! Dałem radę.
Dałem radę, ale łatwo.
No dawaj, dawaj, to...
<laughs> Śmieszne.
I co, i co?
No.
To jest nieskończone.
Ja tak mogę cały dzień.
No poczekaj, nie, kto, dopóki się nie No nie!
Yes! Skusił przegrał, to co, nie muszę już, nie?
No nie, jeszcze dalej teraz ty.
Yes! S,
No nie
No.
S, S!
wierzę! Nie wierzę, to na podium.
<laughs> Po, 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 pum!
To na podium. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby nie być kupą.
Palion przegrał.
<laughs>
Ej! No w sumie ja też nie chcę być kupą.
No Nubek, na razie zasługujesz na kupę.
Nubek będziesz kupą.
No masz najmniej, 5W masz.
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
<laughs> Niechcący. Dobrze, teraz następne zadanko. Kto pierwszy znajdzie diament w domu Paliona, wygrywa. Czas, start!
A, tu jest on Paliona.
Szybko, szybko, szybko. Czy jest otwarte drzwi w ogóle są? Są, są.
Kurde!
A, mam lagi, lagi mam.
Kurde, gdzie wy biegacie?
No zostaw mnie!
No szukam, szukam.
Są taksy.
Diament, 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 diamond, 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 diamond. Dobra, dobra, tego to nie, tego nie otwierajcie, bo to jest... Nubek, skąd ty to znasz? A, ty mówiłem ci.
Ej, mam!
Mam!
Ja miałem pierwszy.
Mam! Co? A nie, dobra, ty wziąłeś ze skrzynki, słyszałem tą skrzynkę. To ty skoczyłeś idealnie obok diamenta.
No to co?
Gdzie był diament?
Tutaj.
Ja nie mogę.
<laughs> Ja nie mogę. Ale w sumie był jeden diaks, kurde, to może ja wam teraz schowam, bo nie pomyślałem o tym, ja wam teraz schowam i tego.
Ślepy. No dawaj, no dawaj.
I dawajcie, i dawajcie.
Ale patrzcie, ja też mam.
A ty masz, ty masz.
No bo ty wziąłeś ze skrzynki.
Ty
Ale patrz ile.
Wziąłeś ze skrzynki, dobra.
oszukałeś, a ty oszukałeś.
No co ty robisz? To są moje diamenty!
No tak, ale co?
Oddawaj je.
No to...
Minus punkt dla niego.
Ja nie mogę. Ale nie, niemiłe, niemiłe.
Minusowy punkt dla niego.
Dobra, zamykam. Nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Let's go, let's go, let's go!
I co, i już?
Czas start, czas start, czas start, czas start, czas start, lecisz! Walczycie o drugie miejsce, walczycie o drugie miejsce.
Jeszcze.
Walczycie o drugie miejsce.
Niam, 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 niam.
Moi drodzy przyjaciele, walczycie o drugie miejsce.
Niam, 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 niam.
<laughs> Co jesz?
Niam, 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 niam.
<laughs> Walczycie o drugie miejsce. No co tu jest w tym kiblu dalej, Nubek?
Niam, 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 niam.
Nie wierzę, jeszcze nie znaleźliście.
Mam tutaj za kanapą!
No nie, to nie znalazł.
Eee, no dobra, niech mu będzie.
No niestety, no niestety, no niestety, Toit.
Ale lamus!
Brawo.
Dobra, ale to co, znowu remis będzie? Czekaj, Toit dostaje 1.
Jestem kupą.
Toit ma 1, czyli 8.
Ale lamus!
Ja dostaję 3, czyli 9. I Nubo dostaje 2, czyli 7, czyli...
10.
<laughs> Ale kupa.
Czyli cały czas jest o 1, czyli wyrównanie.
Ze mnie kupa, a z ciebie bambik.
Ej, Nubek, nie wyzywaj go, bo na razie to ty widzisz, że jesteś kupą, więc wiesz.
No dobra.
No właśnie, więc się już ten... Dobra, teraz tak. Weźcie każdy TNT.
Ej, ale... Nie, słuchaj, tego zadania nie pozwolę zrobić.
No robimy to. To bierz TNT.
Nie u mnie.
No to przegrasz, będziesz miał 0 punktów, dawaj to.
No ale czemu u mnie w domu?
Bierz TNT ze skrzynki.
Kto wymyślił to zadanie?
Dobra, ustawcie się pod ścianę. Czas! Start!
Eee!
Nie! <laughs> No co wy robicie? Ej! Jaki cwaniak!
<laughs>
No zblokował mnie! No zblokował mnie, jestem ostatni!
Jest!
Ej!
Moje, ja.
Postawiłem!
Dobra, ja już nawet nie wysadzam.
Ale ja wybucham, ej.
Nubek pierwszy!
Ale w domku, a nie obok domku!
A garaż to dom, nie?
Nie, to garaż właśnie.
Ej, czekaj, nie, dobra, teraz trzeba sprawdzić, co było na tabliczce napisane.
Ej, dobra, chwileczkę. Czekaj. A czemu, kto to posprząta?
<laughs> Ja idę. <laughs>
Ej, dobra, bo ja nie przemyślałem tego.
<laughs> Jaki debil!
Chłop sobie sam dom zepsuł.
Nie wierzę, a kto to teraz
<laughs>
Ej!
posprząta? Ej, jak w kreskówce jakiejś, nie? Ej, dobra, to było napisane jak?
W domu!
Ma rację, to wygrał. Nubek, a ty jesteś zdyskwalifikowany.
<laughs>
A posikam się.
Fajnie.
No, jak nie dość, że rozwalił swój własny dom, musi go naprawiać, to jeszcze przegrał.
Jestem drugi. Nie, dodam ci, ja nie będę taki. Czekaj, miałem 10. Nie, nie będę taki.
Ekstra, no, ekstra.
No co? No jesteś drugi, Nubek, no nie jest tak źle.
<laughs>
Toit ma 11, a Nubek ma 9.
Bardzo słabo ci poszło, Nubek.
A.
Spróbuj bardziej następnym razem.
No nie jest źle, Nubek, no gonisz nas przecież.
No jasne.
Dobra, idziemy teraz na co? Na kto pierwszy wysadzi TNT w domu Nubka? Kto pierwszy zbierze więcej plonów na farmie Wojanowic? Chodźcie na farmę Wojanowic, ustawimy się. I po prostu kto więcej będzie...
Co zrobić jeszcze raz? Kto zrobił więc
Plonów na Wojanowicach, czyli tam są ziemniaki i zboże, po prostu kto będzie miał więcej razem tego podliczymy. Czyli ile, jakie to są same ziemniaki? Co tu jest? Ej, tu nie ma... Farmę trzeba uzupełnić, bo to nie będzie miało sensu. Dobra, moi drodzy, musieliśmy zasiać wszystko i poczekać dzień, żeby to wszystko urosło. Ale jesteśmy, witam serdecznie w dalszym ciągu naszego teleturnieju.
Yeah.
Więc tak, ja tu otworzę te barierki.
Jazda.
I kto zbierze więcej... Dobra, będę na środku. Kto zbierze więcej ziemniaków, wygrywa. I czekajcie, jeszcze nie, spokojnie, spokojnie. Odliczam tak, żeby było fair. Trzy... Czekajcie, może... O, patrzymy na ten ogień, jak zgaśnie, to wtedy lecimy.
Dobra.
<laughs> Ale ten.
A nie!
Challenge.
Kurde! To nie Oh my god, lecimy!
<laughs>
I dobre to było! To było fair, to było fair. No Nubek mi tu wchodzi na mój teren, Nubek!
Wszystko można, wszystko można i się chce.
Ej, uważajcie na te pajacyki, bo one przeszkadzają.
Widzę, widzę.
Szybko, szybko. No ty, to jest cwaniak! A zabrałem mu, zabrałem mu!
Jest, jest!
A, szybko, jeszcze tu, jeszcze tu. Dobra, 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 dobra. Mamy, mamy. Pamiętajcie, zgniłe ziemniaki się nie liczą. Dobra, wszystkie.
Ja!
Dobra, trzeba podliczyć, ile macie teraz dosłownie.
Ja mam najwięcej, już nie musisz liczyć.
Skrzynki trzeba dać.
Dobra, ile macie staków, Nubek?
Ja mam tego. Skrzynkę pokazać.
No, tak będzie najlepiej.
Nie!
O kurde, nie!
<laughs>
Ej, dobra, ja się posikam. Ile ty masz?
Dobra, ja dam na dole.
Włóż ty.
<laughs> Ale mało.
<laughs>
Co? Aż tyle? Ej, ale patrz, ej, patrz na różnicę między mną a Nubka.
Jeden.
<laughs> Nubek!
O, dwa! Dwa ziemniaki!
Nubek!
Ej, dobra,
A
Nubek!
to jest oszukane.
dobra, ile masz zgniłych?
Ja zero.
Ja mam jednego.
No, jeszcze miałem 3 zgniłe, widzisz, jak mnie świat pokarał, że 3 zgniłe zebrałem.
<laughs>
A Nubek przykro mi, ale 2 punkty.
Nubek jednym przegrał.
Nie wierzę, nie wierzę. O kurde, mocne, tyle, ej, ale w ogóle tak duża liczba, a tak mała różnica, przecież to jest tak mało ten, niesamowite.
Lamus. <laughs>
Dobra, wpisujemy, Nubek ma <laughs> jeden.
Musi być szansa 1 na 5000, nie?
Nubek ma tyle, ja mam 2 na no to jest kurde na mocnym prowadzeniu aktualnie, no. Nie ma co tutaj gadać.
No cóż, no jestem gigagit, nie?
O kurde, ostatnia wojna! Na łapki.
To robimy, odłóżcie wszystko, zjedzcie sobie cen.
Jaka?
Czekajcie, gdzie jest mój cześcik? Tutaj jest mój cześcik. Odkładam wszystko, zjedźcie co macie i odłóżcie jedzenie. Dobra, najpierw możemy zrobić po prostu, wy się bijecie nawzajem. Po prostu tu, zaczynacie się bić. Czekaj, jeszcze nie, dobra. <laughs> Czekaj, czekaj. Stop, i obydwoje się walnęliście, a wezmę może ogień, co? Będzie łatwiej. Dobra, uwaga. Gdzie ty to idziesz?
Co on robi?
Nie było mówione, że nie można uciekać.
Dobra, to ustalę zasady, bijecie się w moim domu.
No niech ucieka, ja wygrałem.
Ja nie mogę.
<laughs> Chodźcie, chodźcie, no.
Chłop mi daje zasady. Zasady są po to, by je łamać.
<laughs> Ty jesteś... Ja nie mogę. <laughs> Ja nie. Widzowie, nie słuchajcie się tutaj. <laughs> Jak nie może być, to...
Ej, czekaj!
Ej, Nubek!
Jazda, jazda!
Jestem głodny!
No Nubek, nie!
A czemu on ma jedzenie?
No bo bijesz go.
Uderzyłeś, odrodziło mi się HP i teraz później będę mógł jedzenie.
Dobra, dobra, uwaga, uwaga. Jak to zgaśnie, zaczyna się bić. Patrzycie się na ogień. No, zaraz zobaczymy.
Pochuchamy może, co? Hu, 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 hu.
<laughs> No dobra, no niech mu będzie, bijcie się.
Ej!
Ale go robi!
Ale!
No Nubek, wygraj z nim!
Ale!
Wygraj z nim!
Staram się jak idzie.
Nubek! Tylko nie rozwalaj mi mebli, wygraj z nim! No Nubek, wygraj z nim, bo wtedy mogę szansę jeszcze wygrać!
Nawalam ile wlezie.
Wygraj! No Nubek, proszę, proszę Nubek.
Jadę, jadę.
Proszę Nubek, proszę, postaraj się. Proszę, proszę. Nubek, błagam. Please.
<laughs>
Jo, co? Co? Ej, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę.
O, ale łatwo.
Ej, nie. <laughs> To nie.
Co tu się wydarzyło?
Ile ci serc zostało?
Jeden.
Ja nie mogę.
Ja!
Dobra, to ja mam bitkę z Nubem
Ale lamus.
Brawo, brawo.
teraz. O kurde, bitka z Nubem. Dobra, Nubo.
A czekaj, zjem, nie?
Ile, no, odrodź sobie życie, no. Masz już?
Dobra. Nie, no co ty, połowa.
No to czekaj, czekaj, to niech ci się robi, spokojnie.
No właśnie, no chyba że chcesz.
Ale nie wierzę to, jak to się stało, powiedz mi.
Ech, wiesz co, no zdarzają się okresy słabości mentalnej.
<laughs> Tak, tak, no dobra.
Może trzeba ci zrobić test na komara.
Test na komara.
A może?
Dobra, Nubo. Ogień się pali.
Dobra.
Gdy zgaśnie, bije.
I już się jara!
Ale to jest cwaniak! Ale mnie rzucił!
Jo, co to jest?
No Nubek!
Nawalam jak idzie.
Jo!
Ej, no szafę!
Szafę zniszczyli.
Ej, dobra, pożałujesz teraz. Co ty robisz, Nubek?
Ła! Nie mnie!
No zostaw moje meble!
Kurde, a ty się...
Nie no, za to umierasz, nie? No co ty robisz, Nubek?
<laughs>
Ej, jaki cwaniak!
<laughs>
Ej, nie ma ucieczki tu!
Ale jestem koło domu, patrz.
W domu ma miałeś być dyskwalifikacja, wybacz. Nubek, zabiłem go.
Ej, no ale zepsuliście.
Ty, ale ty mi, Nubek, zabrałeś 3,5 serca, nie?
Co to miało być?
Co to w ogóle było, nie?
Bo on mnie słabo oszukał mnie.
<laughs> Ale to i tak była dyskwalifikacja, że wybiegł.
Może Wojan nie miał całego paska serduszek.
Dobra, to walczymy o ostateczność, chodź.
Nie, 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 to mi się nie podoba.
Walczymy o ostateczność, uwaga, jak zgaśnie, walczymy.
3, 2, 1, start!
No, <laughs> ja nie mogę! Ja mam jakieś lagi. Ej, ja mam lagi, dlatego nie wygram, wiesz?
Aaaa, lagi, lagi, magi, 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 magi.
Ale pewnie mam twarz skupioną jak nigdy.
Klątwa! Klątwa, magi, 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 magi.
Ej, jak mnie jedzie! No nie! Nie, ile ci zostało?
Jedno serce.
Czyli czekaj, jak to wygląda teraz? Jest 1-1-1.
<laughs> Nie no, czekaj.
No kurde.
Ja przegrałem z Nubkiem. Wygrałem z tobą.
Ja wygrałem z Nubkiem.
Ja wygrałem z tobą.
<laughs> Przegrałeś ze mną.
<laughs> No dobra, chodźcie, no każdy ma remis, no nie wpisujemy żadnych punktów, no Toit wygrał po prostu.
O,
Nie ma co, Toit wygrał, Nubek <laughs> jest kupą.
o dziwne. <laughs> Magi, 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 magi. Magi, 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 magi.
Wybacz mi, Nubek. Toit
O,
Ej.
trafia na pierwsze miejsce, 14 punktów, Palion 12 punktów,
Nubek.
Magi, magi, magi.
trafia na drugie miejsce na Spokoziom. Jestem Spokoziom, git, Nubek jesteś kupą. <laughs>
<laughs>
To.
Widzowie, pamiętajcie, żeby taki kubeczek sobie zakupić, jak wam mówiłem na samym początku.
Ale z ciebie kupa.
Trzymajcie się i do juterka.